Siemanko, z tej strony Krysio, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj trzy saszeteczki naklejeczek z Euro Germany 2024. Może w końcu uda nam się trafić naklejkę Parallel. Są różne kolory, teraz wam się wyświetla tabelka, jeszcze żadnej nie trafiłem, ale za to w zwykłych saszetkach trafiłem już w koszuleczce na ten Signature Style. Willi Orban, ja go nie będę wklejał, bo myślę, że te naklejki coś będą warte. Będę wklejał te, co nie są z autografem, bo to nie zawsze właśnie jest ten autograf i to wyróżnia właśnie te naklejki. Liczymy oczywiście najbardziej na limity do 24 bądź do 1, bo takie są. Najlepiej gdyby to był Cristiano Ronaldo, ale widzimy niestety w tej saszetce takowego nie będzie jeszcze. Ale jest za to zawodnik z Danii Højlund na karcie Player to Watch, na naklejce, przepraszam. No i nie ma dalej Polaków, ale są Grecy, Armstrong, Gunok, Baluta i zawodnik z Holandii. Możecie napisać, czy wy zbieracie tą kolekcję naklejek z tego euro i na jakim etapie jesteście. No ja raczej w połowie nie jestem, niestety jeszcze. W międzyczasie przypominam Wam o konkursie na moim kanale na 1000 subskrypcji, gdzie do wygrania będą m.in. nieotwarte oryginalne saszetki od Toppsa z Champions League. Więc myślę, że warto subskrybować. Nie wiem, czy uda mi się zebrać komplet. Miejmy taką nadzieję, że się uda. No liczymy na to, że się uda. Jest Verratti, jest pierwsza naklejka. Takiej jeszcze nie miałem. Stop 11. Tylko że ja nie wiem, czy to się wkleja, czy właśnie zaraz może wam pokażę, gdzie się to by wklejało. Turcja, Izrael, Dania i jest pierwszy kapitan w mojej kolekcji Skriniar, który niestety nie wiem, czy pamiętacie, też strzelił nam bramkę na oczywiście zeszłorocznym Euro.
Specjalną sobie damy tu. Może to będzie w końcu paralel. A tymczasem mamy Albanię, Węgry, Czechy, Belgię. I bodajże to jest Paryż. Oczywiście Francja. Naklejka. I czy to jest paralel? Uwaga, uwaga. Nie. Jest to Luksemburg. No więc co? Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.